Siemanko, siemanko, witamy, nowy dzionek, czwartek, godzina popołudniowa, druga trzydzieści pięć. <laughs> O, zajechany jestem, jestem na maksa zmęczony. Wczoraj do nocy też siedzieliśmy. Robiłem dwa kolejne torciki. O, tak się prezentują. Znaczy jeden się tak prezentuje, jagodowy torcik. Bardzo elegancko. A drugi z białym winem. Jeszcze jest niedokończony. O, sobie leży, czeka. Bo jeszcze kawałek nam został tutaj. Czekoladowy z wiśniami i czekamy, aż się sprzeda. I dopiero wtedy go dokończę, bo to trzeba go dokończyć serkiem mascarpone. A serek mascarpone, jak każdy piecze, to wie, że on szybko sechnie. Więc czekam sobie, no im później to zrobię, tym lepiej. Ja jestem ciekawy, jak smakuje z białym winem torcik. No, a tak to, a tak to jest to na maksa dojechane. Ciasteczko sobie zrobiłem. Ciasteczka z płatkami owsianymi, z żurawiną, cynamonem. O, dzisiaj na spokojnie, chlebki leżą, bagietki, jeszcze chałeczka została. I tak jak wczoraj było od groma ludzi, tak dzisiaj chyba było dwie osoby tylko na razie. Ale to chyba tak jakoś standard już się robi, że w środę jest dużo, czwartek spokojnie, potem piątek, sobota to już tak trochę jest i potem niedziela i już totalnie cicha. Czy jakoś tak, czy sobota cicha, niedziela, nie wiem. Z jednej strony spoko, bo jestem naprawdę już przemęczony, muszę odpocząć. A z drugiej, no jak mam odpoczywać, to lepiej by było w domu siedzieć, no ale no nic. Później jedziemy po naszą tę krajalnicę do chleba. Cały czas myślę, gdzie ją postawić, jak ją postawić, gdzie to będzie. Czekamy, tymbarki mają dzisiaj wjechać. I tyle, no, co więcej. Wciąż pracujemy nad dopasowaniem jakichś jeszcze produktów. Próbujemy się skontaktować z firmą, która sprowadza łomże. Ciekawe, czy jeszcze sprowadzają. Jest łomża bezalkoholowa, jest łomża alkoholowa. Ale nie możemy się na razie skontaktować z firmą, która sprowadza. Może nam się uda, a może już po prostu przestali to robić. Też staramy się doprowadzić do, do skutku, sprowadzić rzeczy, rzeczy z Goplany. Ale zobaczymy, czy nam się uda. I na razie tyle. A, czy będzie relacja z wizyty? Kurde, tak naprawdę zauważyłem, że te pierogi z kimchi to jakiś duży kanał tak naprawdę.
Ja słyszałem o tym kanale, że jest taki kanał Pierogi z Kimchi czy Pyra z Korei, ale po prostu ja nie mam czasu na oglądanie tych kanałów ludzi, po prostu jest setki, tysiące kanałów i po prostu nie mam na to czasu. Nawet jakbym chciał, to jestem tak zawalony wszystkim, że po prostu masakra. Ale dziękuję, tak, dziękuję, że mnie odwiedziła i napisała, że chyba ten filmik w przyszłym tygodniu staje w poniedziałek, czy później jakoś tak pewnie jak się wyrobi. Także dziękuję za odwiedziny, jak kogoś będzie to interesować, niech idzie do niej na kanał. A to pewnie tak ci wszyscy, co mnie oglądają, to pewnie znają ją dużo lepiej niż ja. <laughs> O, a tak naprawdę co? No co, co więcej? Nic tak poza tym się więcej nie dzieje. Wciąż czekam, aż mi dostarczą naklejki, tak? Czekam, bo już zasłonki są, już są porobione, już leżą, czekają na wysyłkę. Jeszcze tylko te naklejki, które zamawiałem na wymiar, to na zewnątrz, tutaj na górę, jeszcze na parę, tu na kąty, takie tam. Niby w zamówieniu już jest, że jest zrealizowane, ale jeszcze nie doszło na adres, także czekam cały czas. Ale może już w poniedziałek się uda to wysłać, czyli ja za jakieś dwa tygodnie to powinno tutaj być. Także to spoko, a jak będzie, to się okaże. I tyle, co tu więcej gadać. Spać mi się chce, jestem tak dojechany ostatnimi, ostatnimi dniami, że masakra. Ale takie to czasy, tak to. A, u dentysty byłem, tak. Dentysta zrobił mi jednego ząbka, okazało się, że nie był, nie to, że był zepsuty, tylko był taki jakby pęknięty z wierzchu. No, to zalepił mi to dziurę. To jest w ogóle zdecydowanie dużo lepiej się teraz oddycha. Już mogę jeść i pić bez jakiego wielkiego problemu po prostu, co mnie bardzo cieszy. Ale z drugiej strony powiedział, że mam jeszcze zepsute z drugiej strony i należałoby to jak najszybciej zacząć leczyć, zanim dojdzie to do nerwów i będzie jeszcze gorzej. Także zobaczymy. A na razie żyję i czekam. Czekamy, Tymbark dzisiaj w końcu ma wjechać. Zobaczymy, czy wjedzie, czy nie wjedzie. I nic poza tym. Dobra, zobaczymy. Jak przyjedzie Tymbark, to potem coś się zobaczy. No i stało się. Mamy to. <laughs> Mamy Tymbark w naszym sklepie. Właśnie jesteśmy w trakcie rozpakowywania i za chwilę już wam pokazuję. Mamy Tymbark w Korei. Nie jest tak źle. Dwa smaki jak na razie, ale od czegoś trzeba zacząć, co nie? <laughs>
Oh,
<laughs> Something happened?
what are you doing?
Mm, they packing is glass bottle.
I know.
How it's going? Nie jest łatwo rozpakować. Paczka w paczce, owiązana paczką. <laughs>
Oh, I wanna see.
No, już widzimy oznaki Tymbark.
No.
No i co? I mamy to. Udało nam się rozpakować. Mamy, ale okazuje się, że na razie jeden smak tylko wjechał. Zamówiliśmy dwa, to jeszcze drugi pewnie przyjedzie już nie dzisiaj, a może jutro, pojutrze. No i co? Tak się przedstawia. Jest nasza skrzyneczka i mamy Tymbark. Jabłkowo, jabłkowo-wiśniowy tymbarczek. Oczywiście zaraz zobaczymy, jakie mają przesłanie pod kapslem. No, w miarę jestem ucieszony. Fajnie, będzie nam się prezentować to w lodówce tymbarczki. Elegancko. Pomalutku, pomalutku do celu. Good choice.
Oh. Mm.
No, w pierwszej butelce dobry wybór. No oczywiście, że dobry wybór, najlepszy. <laughs> Spróbujmy. No, jak Tymbark. <laughs> Super, cieszę się, fajnie. Sklep robi się coraz bogatszy i coraz ciekawszy. I o to nam chodzi. Zobaczymy, jak będzie wyglądać z miesiąca na miesiąc. Zdrówko. No i dobra, buteleczki już stoją ustawione. Tylko po prostu ciekawi nas, dlaczego przyszedł jeden smak. Powinny przyjść dwa, dwie skrzynki. Drugi był pomarańczowo jakiś, czy mango jakiś, jakiś taki już nawet nie pamiętam. A może pomarańczowa mięta? Czy coś? No ale nieważne. Tak się prezentuje. O, tu mamy fartuszek od Wioli. Elegancko nam się wpasuje razem z tym barkiem. Jako dekoracja, takie o, napojek, skrzyneczki. Super. Haha. Jeszcze jak uda nam się Goplanę sprowadzić, to będzie wypas. Także zmienia się, zmienia cały czas, z tygodnia na tydzień. Coś innego, coś nowego, super, coraz bardziej bogate się robi, już zaczyna się i napój, i czekoladka, i bombonierka. No spoczko, i mleczko jakieś, i serki topione. I jeszcze, jeszcze, jeszcze. Czasu, czasu, czasu. Za parę miesięcy mam nadzieję, że będzie naprawdę fajnie. Robi się polsko tutaj. No i o to nam chodzi, żeby ludzie Którzy tu przyjadą, mogli poczuć to trochę polskości, zażyć tej naszej polskiej gościnności i spróbować czegoś, czego na co dzień nie są w stanie tu spróbować. Dobra, ja to kończę, bo muszę się zabierać za robienie chleba. Jest już południe, jeszcze wieczorem idziemy po krajelnicę. Także no, masakra będzie dzisiaj też. To nic, do juterka, elo, narka.